Wędkarza!
Siemano wędkarskie świry. Po fali upałów nadeszło wreszcie lato takie jak lubię bardziej. Lekkie ochłodzenie, trochę deszczu, przynajmniej w moim rejonie to jest trochę. Południe Polski zmaga się aktualnie z jakimiś tam podtopieniami, nawet i powodziami. Sytuacja jest rozwojowa i może się to zakończyć w wielu miejscach bardzo nieprzyjemnie, czemu, czego nikomu nie życzę. Ale jak tu rzeczywiście się sprawdzą prognozy, gdzieś tam pospada po dwieście mililitrów deszczu w ciągu tam doby czy dwóch na betonozę albo w koryta uregulowanych rzek gdzieś tam na Podkarpaciu, to będzie przejebane. Tymczasem Dolna Wisła poniżej Włocławka to chyba jest szczyt niżówki. Być może to będzie jeszcze niżej, ale to jest poziom naprawdę dramatyczny, około dziewięćdziesiąt centymetrów na wodowskazie w Toruniu. No tak to wygląda. W ostatnim filmie się bardzo mocno spłakałem, jaki to jest dramat, a tutaj jest jeszcze niżej o dziesięć centymetrów kolejne od tego co było. No i jak tutaj nie dojdzie ta fala jakaś wezbraniowa, to wygląda na to, że będzie jeszcze gorzej. Chwilowo trochę jest zimniej, więc parowanie się lekko zmniejszy, ale to chwilowo. Natomiast co jest ciekawe, co się pojawia cały czas w mediach, na temat zbiorników zaporowych i poziomów wody w nich. No i między innymi temat Włocławka. Można sobie bardzo łatwo znaleźć filmy, jak tam ludzie przejeżdżają przez tamę i mówią, pokazują, że jest tam dużo wody. No i faktycznie zbiornik włocławski, z tego co widziałem, to jest łatwo dość sprawdzić w internecie. Tutaj nie jestem super, super jakimś szpecem, ale ponieważ jak wiecie, oglądam wielu mądrzejszych ludzi od siebie, między innymi pewnie kanał, który znacie, czyli Wolne Rzeki. No i tam są bardzo ładnie pokazane odnośniki do różnych stron oficjalnych z danymi wypełnienia zbiorników, przepływów w tych zbiornikach. No i faktycznie Włocławek jest wypełniony dzień wczorajszy, dziewiątego lipca, w osiemdziesięciu kilku procentach, podczas gdy kilka kilometrów poniżej niego, kilkadziesiąt w zasadzie, niżówka osiąga absolutne szczyty. I dlaczego oni nie spuszczają wody, czekając na przykład na falę wezbraniową? Pewnie mają to w piździe. Sytuacja pokrótce wygląda chyba tak. Ja spróbuję, ja próbuję sobie sklejać po prostu fakty, które do mnie gdzieś docierają. Naprawdę nie jest to takie aż proste, żeby sobie to posklejać i jakoś to sensownie wytłumaczyć, no ale powiedzmy, że jakoś tam na logikę to biorąc i dysponując kilkoma danymi z tych stron oficjalnych, dlaczego ten poziom wody tam się utrzymuje, dlaczego oni nie spuszczają, czekając na falę wezbraniową na przykład. Otóż zbiornik włocławski nie ma funkcji retencyjnej. Ha, ha, ha. Nie został do tego zaprojektowany, nie ma takiego zapisu w żadnych procedurach. On pełni funkcję energetyczną i rekreacyjną, a nie przeciwpowodziową. Nie ma na przykład rezerwy powodziowej tam wpisanej w ogóle żadnej, więc nie muszą się tego trzymać, no bo skoro tego nie mają, przecież nie będziemy liczyli na dobrą wolę urzędników albo grupy Energa zarządzającej elektrownią wodną na tejże tamie, czyli tam kluczowy temat, nie? Ta elektrownia. Więc tej wody nie będą spuszczali, żeby sobie, żeby sobie zrobić rezerwę powodziową. Chyba że ta fala rzeczywiście będzie jakoś mocno zapierdalać, to wtedy trochę spuszczą. Według tych danych wypływ ze zbiornika włocławskiego jest większy niż dopływ. O całe dwadzieścia metrów sześciennych na sekundę. Kurwa, kosmos. Naprawdę kosmos. Co to są za dane? Ja pierdolę. Do wyjebania jest ten zbiornik. Mam nadzieję, że w końcu ktoś podejmie decyzję, żeby to rozebrać, ale to jest marzenie ściętej głowy. Jest też dużo piewców oczywiście tego zbiornika, którzy twierdzą na przykład, że dzięki temu woda jest wyżej w Wiśle, na Mazowszu. No w Warszawie to podobno bardzo ładnie widać tam na wodowskazach, nie? Na bulwarach. No ale takie opinie też są. Wielu ludzi twierdzi, że to ma jakieś tam funkcje podpietrzające wodę, kurwa, na Mazowszu. Zajebiście. Jakoś tak chyba nie bardzo. Także nie ma co za bardzo chyba liczyć, że Włocławek tu będzie jakkolwiek działał w jedną czy w drugą stronę.
Regulując pozytywnie poziom wody w Wiśle. Zresztą pokazuję to od lat. Ja też to pokazuję od lat na tym kanale, jak w okresie tarła albo w okresie jak ryba się grupuje na zimę, wahania wody dobowe wynoszą pięćdziesiąt, siedemdziesiąt albo i więcej centymetrów. Dobowe. Taka zajebista sinusoida. Więc nie ma co na nich akurat liczyć zupełnie w tym temacie. Ja nie liczę. Ciekawy temat jest jeszcze z wodami polskimi obecnie. Tam się gdzieś tam w mediach pojawia i algorytm mi to podpowiada, no bo ja też tam gdzieś tam szukam takich informacji, że yy, parę dni temu w godzinach nocnych, nocnych, czyli o dwudziestej drugiej, minister infrastruktury odwołał panią prezes Wód Polskich. Oczywiście przyczyny każdy sobie może jakoś sam zinterpretować. No nie chcę tutaj się wbijać w politykę, bo to szambo i niepotrzebne mi to, żeby to wybijało. Akurat decyzja o zmianie prezesa kompletnie nic nie zmieni, bo ta instytucja jest do wypierdolenia. Zresztą takie głosy też tam się pojawiają w ministerstwach, Ministerstwie Infrastruktury, któremu nie można ufać za cholerę, przecież ten kraj kurwa nie działa na żadnej płaszczyźnie, więc czemu ma działać w takiej? Będzie kolejne jakieś tam rozdanie w układzie i tyle. Natomiast no to, że Wody Polskie nie działają w ogóle i są nieskuteczne, no to to widać gołym okiem wszędzie. No i tak sobie odwołali panią prezes. Jak wypierdoli gdzieś powódź, to się zasłonią tym, że nowy prezes nie mógł nic zadziałać, to wszystko wina starego, albo coś w tym stylu, nie? Będzie dobrze. A tymczasem jeszcze mała opowiastka o tym, co dzieje się dzisiaj na odcinku, który sobie wytypowałem. Otóż nie dzieje się jakoś szałowo, natomiast dzieje się. Jak doszedłem nad wodę, to nie miałem konkretnego planu, co i jak będę łowił, ale ponieważ dość szybko gdzieś tam przed, pod nogami przemknął mi boleń, to postanowiłem dzisiaj łowić bolenie na płytkiej wodzie albo gdzieś tam na rawkach. No i nawet jednego się udało wyjąć. Nie jest to ryba warta zapamiętania, poniżej chlapaka nawet. Wymiaru to nie miało za cholery, no ale zawsze jest to celowo wyjęty boleń, przy okazji przywieszają się okonie. Jakiś tam kolejny mały bolonek mi spadł. Dramatu nie ma, szału też nie ma, ale biorąc pod uwagę, jak wygląda sytuacja na Wiśle, to chyba nie mogę aż tak bardzo narzekać, jakbym chciał, bo może być znacznie gorzej. Coś tam zawsze jednak kijem targnie, coś wyjedzie. Ostatnio nie zeruję i trzymajmy się tej wersji, nie? Na razie chyba tyle. Potem może coś się jeszcze poopowiada.
No, to na pewno. Szkoda, że nie mam tu jakiejś kawałka brzegu. Jest. Nieduży, ale jest. Okoń ładny. Myślałem, że boleń. Już na boleniówę? E, zajebał ładnie. Całkiem ładny sztuk, kurwa. Muszę przyznać, podoba mi się. Cicho, stój. Ładny branko. Chodź tu, chodź. Chodź ci, kurwa. No taki już dosyć przyzwoity okonek. No. Kręcą się tu, kurwa, ryby. Na tym płaskim. Mam nadzieję na bolenia, ale okoń na boleniówę też zajebie.
O, kurwa.
O! Siedzi. Bolesławus. Prawdopodobnie. Tak jest. Mam cię, kurwa. Nie jest wielki, ale kurwa jest. No dawaj. Z taką małą rybą się będę pierdolił. Kurwa, no nie wierzę. No chodź tu. Taki kurwa skrab. I taki fighter. Taki kurwa fighter, co? Nieduży, a... A fighter. No nie jest wielki, ale zawsze. Kolejny nie najgorszy okoń. Znów przy łowieniu boleni. Lub zaraz se kurwa głupi ryj rozerwie i spadnie. Tak właśnie wystąpiło. Taki kurwa szkrabik, ale nie.
No muszę przyznać, że warunki mnie jednak dzisiaj pokonały. W zapowiedzi był wiatr dość silny z północy, ale według prognozy, to wiadomo, że chuja znaczy, jakieś dwie godziny później miał zacząć wiać, a zaczął wiać wcześniej. W dodatku kręci z wszystkich kierunków północnych, bo wieje prosto w ryj z północy. Ja jestem na południowym brzegu, więc prosto w ryj. Z północnego zachodu i z północnego wschodu zawija. Dalsze próby łowienia ryb to jest tylko i wyłącznie odwlekanie poważnego splątania plecionki na kołowrotku, a nie chcę mi się dzisiaj już z tym walczyć. Powiedzmy, że złowiłem jakieś ryby, więc jestem umiarkowanie usatysfakcjonowany. Planowy boleń to planowy boleń, a że mały, no trudno. Ważne, że planowy. Te dwa okonki też tam w miarę. Dramatu nie ma. Kolejny dzień na rybach spędzę prawdopodobnie jutro. Oczywiście to też zależy od warunków pogodowych, ma być trochę hardcore, ale może się gdzieś uda wcisnąć na, na Noteć albo na Starorzecze.
Wisła na pewno już nie. Może gdzieś tam się przed wiatrem schowam. Ma jebać deszcz cały dzień, ale to mi akurat średnio przeszkadza. No zobaczymy, co z tym wiatrem będzie. Może się uda. Może się nie uda. Jak się uda, to jeszcze mam ciekawą historię. Dość, tak myślę. Ale to na kolejny odcinek, bo nie będę wszystkiego wpierdalał w jeden. Trochę tam trzeba was podtrzymać w niepewności i dawkować historyjki, opowiastki i ciekawostki. Dzisiaj niestety będzie bez ciekawostek ornitologicznych, bo tylko czaplę białą widziałem, a to już nie jest dla mnie taka ciekawostka. Parę lat temu to było wow, ale teraz czapla, czapla biała na Wiśle. Zresztą nie tylko na Wiśle, to już jest dość powszechny widok. I nic spektakularnego, nie? Co by jakąś tam moją uwagę przykuwało. Więc co, tyle chyba na dzisiaj. I tak się miałem wcześniej zwinąć, bo ma się kurier dzisiaj pojawić z przesyłką. A wiadomo jak to kurier, kurwa, może być o każdej możliwej porze. Najprawdopodobniej nie taki, który jesteś w domu, no ale może mi się uda wstrzelić. Dlatego dopalam tego szluga ostatniego i spierdalam.